Dawniej, aby uzyskać kolor czarny, który najbardziej podkreśla wszystkie kwiatuszki, gałązki na tych barwnikach różnych, na koniec się wkładało po pisaniu w czarny kolor.
Wyślij postoi. Dwa.
A czarny kolor uzyskiwali dawniej ludzie poprzez moczenie kory dębowej z, z rdzawym żelazem. Do tego dodawano prawdopodobnie szyszki olszyny. Ale jak długo się to musiało moczyć, w jaki sposób to było wykonywane, czy jeszcze coś było dodawane do tego, no niestety nie wiemy teraz o tym. Na przykład to było robione na surowym jajeczku rok temu, także ostrożnie, żeby się nie zbiło. <laughs> Na surowym jajeczku. Później w listki cebuli było kładzione. Oczywiście cebulak przygotowany w sposób taki, że się na noc zaparza wrzątkiem, naciąga, wywar się robi z tych liść, płatków cebuli, że tak powiem, łusek.
A? Zrobicie Trochę zielony. Tam powinny być chyba.
Następnie w zimny ten wywar wkładamy opisane woskiem jajeczka i one stoją przez całą noc.
Trzeba w ogóle poszukać jeszcze poszukać tych kart świątecznych, jeśli Wam potrzeba.
Następnie rankiem gotujemy to na twardo i po przestygnięciu wyciągamy delikatnie.
Może.
Cebulaka. Potem jak obeschną, musimy flanelową szmatką na ciepło, najlepiej nad takim blatem ciepłym, flanelową szmatką ściera się wosk.